To jest mój las, mój pies, moja woda, moja łąka. Tu mieszkają sarny, lisy. Woda nigdy nie zamarza. A to co? Włodzimierza wiersze wybrane? Był tu poeta. Na Powązkach w czapce lisa starsza pani koty karmi. Znicz zapala nieboszczkowi. To jej mąż, co zginął w armii. Mimo wszystko jest wesoła, ludzi wita dobrym słowy. Pozdrawiają ją kobiety, a panowie czapki z głowy. Ma słodycze dla dzieciaków i orzeszki dla wiewiórek. Czuje się wciąż bardzo młoda, choć już nie je pańskich skórek. No, miło było, panie Włodzimierzu. Proszę zostać w moim lesie.